Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop.
Dzień dobry, ja jestem Hania i witam Was w czwartym vlogmasie dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy czwartego grudnia, więc, y, przychodzę do Was oczywiście z vlogmasem. Y, I jak zawsze oczywiście zaczynamy sobie od otwierania kalendarzy, ale najpierw chciałabym powiedzieć, że musimy nadrobić kolorowanki. Musimy nadrobić kolorowanki od mojej mamy, ponieważ, ym, powinnam je robić codziennie, ale nie miałam czasu ani w poniedziałek, ani wtorek, ani w środę wczoraj. A dzisiaj mamy czwartek, więc, ym, mogę nadrobić i jutro w piątek też nadrobimy. Druga rzecz to taka, że znowu mnie zdenerwowali kurierzy InPostu. Czekam na paczkę z Rossmanna i już byłam zadowolona, kiedy dostałam wiadomość, że paczka czeka na mnie. I byłam zadowolona, że otworzę ją z wami, że będę miała fajną rzecz do vlogmasa i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, okazało się, że to nie jest moja paczka znowu, więc musiałam znowu zadzwonić na infolinię, e, i okazało się, że tak, moja paczka jest dalej u kuriera, że ta moja rzeczywista paczka z Rossmanna, e, dalej czeka, aż będzie dostarczona do paczkomatu. Więc przepraszam bardzo, ale nie wiem, co u mnie robi ta paczka zła, która nie powinna być do mnie. Dzisiaj mamy czwarty, więc czwarty numerek szukamy. I jest tu nad jedynką. O, taki mamy rysuneczek. I jako czekoladkę mam Mikołaja. Super. W Kinderze numerek mamy tu na samym dole. Ym, o, tu będziecie widzieć, tak? Jest tu na samym dole cztery. Jak zawsze bardzo ciężko się to otwiera. O. No nie, rozerwało się. O, Kinder Bueno mamy. Dzisiaj mamy Kinder Bueno Mini. I ostatni kalendarz, jaki nam został, czyli Harry Potter. I sobie go otworzymy razem. E, tutaj, o. Bardzo mi się w ogóle podoba ten zimowy Hogwart. Bardzo ładny. I numerek cztery mamy tu na samej górze. O. Tu na samej górze mamy. I dzisiaj mamy... O! To jest chyba figurka Cho Chang. Tak mi się wydaje.
Bo ona była z Ravenclaw i ona była taka... Ona miała czarne, długie włosy i była taka troszkę ciemniejsza. Była Azjatką chyba w ogóle, więc... Więc mamy e, Cho Chang. I mamy tak, e, czekoladkę Mikołaja, Kinder Bueno Mini i figurkę Cho Chang. Przebrałam się już w piżamę, bo no, prawdę mówiąc, dzisiaj ciężki dzień, ale powiem wam, że powoli robi się świątecznie u mnie w domu i to naprawdę tak, no mega powoli, ale mamy początek grudnia, reszta świąteczna się zacznie robić już, myślę, że po tym tygodniu, jak już będzie po Mikołajkach, to się zacznie robić mega świątecznie u mnie w domu, ale tak jak wam pokazywałam, e, moja mama kupiła mi ostatnio właśnie tą bombkę z budką telefoniczną z Londynu i do Pepco mamy jeszcze iść. Nie wiem, czy jutro, czy w sobotę, czy kiedyś tam mamy iść i będziemy patrzeć na bombki, też takie właśnie różne w stylu zabawkowym, że tak powiem. I moja mama ostatnio, chyba w Auchan, tak mi się wydaje, dorwała takie, takie bombki domki. O. I one są mega ładne. Mamy jedną taką bombkę. O. Ciemną. Z takimi laseczkami tutaj. E, mamy jedną taką, dosłownie pierniczkową. O. I mamy taką jeszcze z ciastkiem tutaj. Tylko coś on ma nie tak z twarzą. No cóż, nieważne, ale mamy taką i one jeszcze świecą. O, one się świecą. Więc mega mi się to podoba, naprawdę. I one w ogóle są takie słodkie, takie ładne. Naprawdę pasujące do nas i do naszej choinki, jeżeli będą wisieć na choince. Zobaczymy. Ale to na pewno będzie stać u mnie, tą, ten domek z tym ciastkiem będzie stać u mnie. No ale mamy takie domki i one będą stały już tutaj w domku u nas. Domki w domku będą stały. A teraz przejdziemy sobie do kolorowania tego okienka, kolorowanki numer cztery w kalendarzu, tym kolorowankowym. I potem może zrobimy sobie jakąś kolorowankę. Zobaczę.
Odzywam się już akurat z telefonu, ale chciałabym Wam jeszcze szybko pokazać moją pracę na marketing e, związane z moim biurem podróży Formula Travel, który jest związany właśnie z wyścigami Formuły jeden e, i różnymi wycieczkami. E, to rysowałam sama, to też i to. I w ogóle to całą e, ten, e, całą ulotkę robiłam e, w tym, w Procreate i tu w ogóle, nie wiem, czy to widzicie, o, spróbuję Wam to przybliżyć. Tu jako te punktatory są e, samochodziki Formuły jeden, w sensie emotki samochodzików Formuły jeden, więc e, tym bardziej mi się to podoba. Ym, no i jest właśnie to takie zrobione i w ogóle jeszcze w moim ulubionym kolorze i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie to mieliśmy zadanie właśnie, żeby zrobić ulotkę, e, a i skoro robiliśmy w trzeciej klasie, pod koniec trzeciej klasy, robiliśmy plan marketingowy do jakiejkolwiek chcemy firmy. Ja zrobiłam swoją firmę, właśnie Formula Travel, która organizuje wycieczki na e, Formułę jeden, na wyścigi. I jak w tamtym tygodniu nam pani zadała zadanie, żeby e, zrobić ulotkę jakiejś firmy z produktu turystycznego, to ja postanowiłam, że zrobię po prostu ulotkę pasującą do mojego em, planu marketingowego, więc zobaczymy, co dostanę za nią. Ale szczerze nie jest ona jakoś taka cudowna, ale mi pasuje. Ja bym wzięła taką, może dlatego, że to jest Formula Travel i zdjęcia z Formułą jeden związane. Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę i jakiś miły komentarz. I do zobaczenia w następnym vlogmasie, czyli jutro. Pa, pa!